Szymon Hołownia po sobotniej Radzie Krajowej Polski dwa tysiące pięćdziesiąt ogłosił istotne decyzje personalne i polityczne. Marszałek Sejmu, który trzynastego listopada odda stanowisko Włodzimierzowi Czarzastemu, zapowiedział, że sam obejmie funkcję wicemarszałka, jeśli taką decyzję zaakceptuje Sejm. Jak podkreśliła ministra Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, to wspólna decyzja Rady Krajowej, a Hołownia zgodził się przyjąć tę propozycję. Jednocześnie Polska dwa tysiące pięćdziesiąt ma w najbliższych dniach wskazać swojego kandydata na wicepremiera. To efekt umowy koalicyjnej, zgodnie z którą po zdaniu funkcji marszałkowskiej formacja Hołowni ma prawo obsadzić stanowisko wicepremiera. Co ważne, Hołownia zaskoczył także deklaracją dotyczącą własnej przyszłości w partii. Oświadczył, że w styczniowych wyborach wewnętrznych nie będzie się ubiegał o stanowisko przewodniczącego Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Jak sam mówi, to moment, by przekazać pałeczkę i przygotować formację do zwycięstwa w dwa tysiące pięćdziesiątym roku. Pełczyńska-Nałęcz zapowiedziała także ofensywę legislacyjną Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Projekty ustaw mają dotyczyć między innymi mieszkalnictwa, antykoncepcji oraz prawa do posiadania broni. Wszystko to w ramach nowego sezonu politycznego, w którym ugrupowanie chce mocniej zaznaczyć swoją obecność. Kontrowersje wywołało natomiast piątkowe głosowanie w Sejmie. Hołownia poparł skierowanie do komisji prezydenckiego projektu dotyczącego alternatywnej wizji budowy C P K, choć równolegle trwają już rządowe prace nad tą inwestycją. Jak wyjaśnił, jego decyzja wynikała z przekonania, że projekty należy rozpatrywać merytorycznie, a nie odrzucać w pierwszym czytaniu w akcie politycznej demonstracji. Polska scena polityczna po decyzjach Hołowni wchodzi w nowy etap. Pytanie, jak wyborcy ocenią ten zwrot i czy ofensywa legislacyjna Polski dwa tysiące
pięćdziesiąt przełoży się na realne poparcie. Jeśli interesują Cię najnowsze wydarzenia z polskiej polityki i chcesz być na bieżąco z tym, co dzieje się w Sejmie i w rządzie,
subskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych materiałów.